Teraz?
Tak.
Reklama telewizyjna. Hotel osiemdziesiąt dziewięć, ulica Skaryszewska osiem, Warszawa. Oferujemy pokoje dla gości od jednej do sześciu osób. W naszych pokojach zna <laughs> znajdziecie między innymi telewizję, radio, łóżko od jednego do sześciu osób, prześcieradła, pościele, kołdry, poduszki, ale nie tylko. U nas możesz znaleźć wszystko. Basen, jacuzzi, zjeżdżalnie, leżaki, ceny. Jedna doba tysiąc złotych, dwa dni dwa tysiące, trzy dni dwa tysiące pięćset złotych, cztery dni cztery tysiące pięćset złotych, pięć dni pięć tysięcy siedemset, od sześciu do dwunastu dni sześć tysięcy pięćset złotych, od trzynastu do osiemnastu dni osiem tysięcy sześćset złotych, jeden miesiąc osiem tysięcy dziewięćset złotych. Nie zwlekaj, zadzwoń teraz. Telefon pięćset trzy sześćset, dziewięćset sześćdziesiąt sześć dwieście czternaście, telefon pięćset dziesięć sto dziewięćdziesiąt siedem sześćset osiemdziesiąt sześć. Już.
Dobra. Zapraszamy serdecznie.